Robert, żabka pokazuje czas, kwadrans po drugiej, ale ten statek na górze pokazuje temperaturę i jest niecałe 10 stopni.
No to jest klasyka, bo tutaj jest zawsze o 2 stopnie mniej niż w mieście, a zresztą woda jest, nie?
Niż w mieście. No tak.
Zimą to zamarznie, da się raz po tym przejść, a to ryzyko. Ja bych to nie ryzykował.
Ale tobie tutaj zimno nie jest.
Nie. A teraz zrobiłem jeszcze lepiej niż miałem tą budę wcześniej. To miałem to same, tylko zrobiłem większą. Że nie muszę zgarbeni siedzieć.
Mhm. Zgarbiony. A ty jeszcze zimy tutaj nie przeżyłeś w tym szałasie. To będzie twoja pierwsza zima w tym szałasie, o w tym.
Jak nie? No, że przestawiłem.
Tak.
A w tym szalasie, jak mi pobili głowę, tak tu spałem.
W namiotach. Mhm.
To jest to samo, tylko większe trochę.
Jaka zima jest w Wiedniu? Będzie zimno?
Raz jest tak, zresztą masz ci zdjęcia, co ci dałem, tak to było w tym czasie minus 17, jak spałem pod mostem. Ojej, że ja hotel, kurwa. Każdy mówi, że on nie ma tak w domu. Ja mówię, tak się postaraj, pod mostem się da też budować. <laughs>
Mhm. Robert, ty mówiłeś o tym, że jesteś 30 lat na ulicy. Jak to się stało, że ty stałeś się osobą bezdomną?
No przez swoją głupotę. No ci mówiłem, kiedyś chciałem uciekać, jak każdy dzieciak, kurwa, za granicę, no.
Na zachód.
Na zachód, no. A, ble, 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 przeszedłem to, to, to. A od tej pory miałem problemy, kurwa, z rodzicami.
Bo cię zatrzymano, tak?
No siedziałem w Polsce rok czasu.
Gdzie?
No mówię ci, Zielona Góra, Ludziska 2.
A w Zielonej Górze. To... A, rozumiem.
Jak oni mówią, Zielona Góra, największa dziura. No tak mówili.
<laughs>
Nie obrażam miasta.
To ty może dlatego tak polski dobrze znasz, a nie z teleranka, tylko z aresztu.
Nie. Kiedyś Polski nie znam tak dobrze. To pomyłka.
To ty się nauczyłeś na ulicy polskiego?
Kiedyś, słuchaj, Czesi, bo Morawiacy mieli polską telewizję. Jedynkę, dwójkę, nie? Tak ja oglądam zresztą w niedzielę polskie telewizję. Cztery pancerni, tam jakieś Bolek, Lolek, kurna.
Aha. Teleranek.
No, to jako dzieciak to co miałem oglądać? A raz od czasu byli też dobre filmy, jakieś westerny, nie, bo tak, a po polsku mówili, nie?
Aha.
Ja dużo mam filmów teraz, ale nie mam, jak się to nazywa, ten...
Wideo. Tablet, komputer.
Komputer nie chcę. Taki mały kura, co się płyty na tam puszczają.
Odtwarzacz.
No, odtwarzacz taki, no. A ja filmów mam wojskowych, obojętnie z której pory, kura, no, DVD.
DVD, o. Aha.
Mam bardzo dużo.
Jeszcze porozdawałem tego. Ja teraz mam dwa kartony tego, a dobre filmy, nie jakieś Supermany, bo coś takiego to nie są, to jest dla dzieciaków.
Jak to się stało, że trafiłeś do Austrii, do Wiednia akurat?
Ach, historia. Ja tu kiedyś przyjechał przez pomyłkę. Ja ci wytłumaczę po prostu. Przez pomyłkę, słuchaj mnie dobrze. Kiedyś kupiłem bilet do Hamburga. Jeszcze oni mieli Niemcy marki, nie? W 90.
Hmm?
No tak, na ten bilet przejechałem całe Niemcy, a z Monarchum wjechałem do Wiednia. Tu spotkałem parę ludzi, co Polaków, no tak, wiesz, ja się, no teraz się dogadam normalnie, a kiedy...
Ale gdzie Hamburg, gdzie Wiedeń? To żeś po prostu pomylił pociągi.
Nie, jechałem centralnie do Hamburga. Bilet mnie kosztował kiedyś na korony 1700, nie? Przejechałem na ten bilet całe Niemcy, bo kiedyś się dało robić idioty z Czech, nie?
A, z kontrolerów.
Z kontrolerów. Tak zrobiłem z nich idioty. No, a wjechałem tutaj do Austrii. O, ja mówię, tu coś O, wiesz dlaczego? Bo Herbststrasse było. Kiedyś była ta stójka robocza. Teraz jeszcze
Co to jest to Herbststrasse? Tam pracę można było dostać, tak?
kiedyś. To już dawno, to już 10 lat jest tam.
Hmm? Czyli ty przyjechałeś tutaj za robotą, za pracą.
No.
I pracowałeś?
Tak.
Jak długo i w jakich zawodach?
Jako nie jak długo, ale robotę jak szedłeś na Herbststrasse, od razu miałeś od 50 szylingów do 100.
Hmm?
Robisz przykładowo 4 godziny, mogłeś mieć 400, mogłeś mieć 200, nie?
Hmm?
Będzie niektórzy tego nie rozumieją, a ci malolaci, co tu przyjadą, a ja przyjecham do Austrii robić, kurwa, a nie zna języka. To też problem, nie?
A jeżeli mogę cię zapytać, jak to jest z tą twoją żoną? Bo ty mówisz, że ty nie masz żony, ale czasami mówisz, że masz żonę, ale na papierze.
Na papierze mam.
Co to znaczy mieć żonę na papierze? To nie jeden tak by chciał mieć żonę na papierze. <laughs> Tak sądzę, po 20 latach małżeństwa.
No żonaty jestem, 22 lata jestem żonaty, papierowo. Ale 10 lat jej nie widziałem. Nie wiem, gdzie jest. A nawet mnie to nie obchodzi. Słyszałem coś innego, bo w tym roku byłem w Brnie, tak słyszałem coś innego.
Nieważne. A powiedz mi, jaką rolę w twoim życiu odgrywa alkohol?
A, raz, ale teraz, kiedyś piłem mocno, a teraz się napiję tak trochę, okej. A uspokoja trochę. Lepiej niż jakieś tabletki, która. Tabletki te, lekarstwa też niszczą żołądek. Alkohol tak samo, oczywiście.
A czy to, że pijesz alkohol, utrudnia ci na przykład znalezienie pracy? Bo ty mówisz, że nie chcesz pracować.
To mi nie A ja chcę pracować, ale...
No ale mówisz, że za 7 euro nie będziesz pracował.
No na pewno nie.
A za ile byś poszedł do pracy?
Za dychę tak.
Za dychę tak. A taką pracę da się znaleźć za dychę tutaj?
Da. Ono zacznie, teraz jest trochę utlum, od nowego roku mogę iść robić na cmentarz. 1400, ale będzie, to też trochę za mało, akurat 12 godzin non-stop.
Co to jest cementarz? Cmentarz.
No, tak.
Tam, gdzie ludzi chowają. A, rozumiem.
No na cmentarz iść robić, sprzątać groby, poprawiać, a takie to.
Aha. I ile tam można zarobić?
Za te godziny za mało, 1400, to jest za mało.
1400 miesięcznie i za ile godzin dziennie?
Non-stop 12 godzin codziennie, od 7 do 7, to jest za mało.
O, to rzeczywiście. 1400.
To jest za mało.
To wychodzi tak mniej więcej niecałe 50 euro dziennie.
No.
No ale 50 euro dziennie, to jeżeli tutaj mieszkasz, to dla ciebie to byłaby fura pieniędzy.
To nie będzie, kura, cały dzień siedzieć na cmentarzu.
No, oczywiście.
Jako nie mam nic przeciwko tomu, mnie się podoba komuś coś poprawić, to, ale nie będzie tam cały dzień siedzieć.
No tak.
12 godzin, a 5 godzin się wyśpi, a z powrotem? Ha.
A czy takie rzeczy jak na przykład emerytura, to ty nie dostaniesz emerytury?
No nawet by ich dostał, tak się nie dożyje.
To co?
<laughs> Tak się nie dożyje, kurwa, to są...
A, dlaczego tak mówisz?
A to są takie bajki, emerytura.
Może dożyjesz? W ogóle nie myślisz o tym, że nie będziesz miał emerytury. Nie trafi cię to?
Do mnie nie trafi.
Aha.
Znam dużo ludzi, która dostał emeryturę, która za 2 dni umarł. No tak na to ja mam robić? Będzie robić, a przeżyć te pieniądze. Tak się robi.
Jeżeli możemy jeszcze chwilę pogadać o alkoholu. Czy ty jesteś uzależniony od alkoholu? Jesteś alkoholikiem?
Trochę tak. Nie za bardzo. Ale u mnie jest prędzej papieros. Ja mogę przestać od razu. U mnie to, ale to też nie jest zdrowo od razu przestać. Powoli przestać. Bo od razu jak człowiek przestanie, może umrzeć też na to. Tak samo jak z papierosem, jak mówią.
A, ja przestałem od razu jedno i drugie i żyję.
A nie mów, że się na Wigilię, bo jak ma ktoś urodzin, że się nie napijesz.
Nie, nie piję alkoholu w ogóle. Tak jakbyś mnie chciał poczęstować tą wodą z tego stawu tam. Nie, nie piję po prostu. A powiedz mi, czy ty pijesz też inne alkohole niż piwo?
Piwo, wino, wódkę.
A czego pijesz więcej? Piwa, wina czy wódki?
O, więcej piwa.
Piwa, tak?
Wino mi za bardzo... Wczoraj si chciałem kupić kartonik, bo miałem na niego. Kura nie mieli. Kupiłem si tego głupiego muszketera, to się nie da pić.
To jest chyba najgorsze wino, które co istnieje.
Czy ty codziennie pijesz alkohol?
Tak.
Od ilu lat? Kiedy miałeś ostatni dzień, kiedy nic nie piłeś?
O, 9 lat temu, półtora miesiąca nie tknąłem alkoholu.
A dlaczego?
Bo nie chciałem.
Czyli od 9 lat codziennie pijesz?
Tak.
3,5 tysiąca dni, dzień po dniu.
No. Ale ja się za to nie wstydzę.
No ja tego nie mówię.
Ale słuchaj, są takie ludzie, że się muszą upić, a ja się nie upijam. Ja wiem, że mam dość, nie piję. Trzeba przykładowo to piwo, co trzymam w ręce, nie?
Mhm.
Jak już mi nie podchodzi, zostałem, rano go wypiję, nie, bo w nocy.
Czy zdarza się tak, że masz ochotę się napić alkoholu, a nie masz alkoholu przy sobie? Albo nie masz na alkohol? Co wtedy robisz, jeżeli masz ochotę się napić, a nie masz kasy na alkohol? W ogóle tak się zdarza czasami, czy nie?
Raz od czasu tak. A gorzej, że nie mam papierosa.
A, rozumiem.
Alkohol to za tą drugą stroną, ale
Ale sam mówiłeś, że szukasz petów na ulicy.
no
To zawsze znajdziesz peta, a alkoholu możesz nie znaleźć.
też się znajdzie.
Znajdujesz alkohol, tak?
Trzeba wiedzieć gdzie.
A powiedz mi, jak Wiedeń się bawi w weekendy? Czy można wtedy takie butelki do połowy nadpite znaleźć w mieście?
No to się, a nawet całe.
Hmm?
Co mi chłopaki, a ja tam nie wchodzę, bo to jest niebezpieczne.
Gdzie jest niebezpiecznie?
No w centrum, nie? Na tych dyskotekach oni butelki schowają do krzaków, nie, bo pod ławkę, tak.
A, rozumiem. A,
A znajdziesz nawet całą butelkę.
tylko że można po nosie dostać wtedy.
No.
Aha.
Ja tam nie chodzę. A zresztą tu na ta, nie wiem, jeśli to jeszcze robi ten Serb, tak tego zawsze, o, już tu nie byłem, cały rok tu nie byłem, o, zimą tu byłem jeszcze w tym roku. A ten Serb zawsze mi kupił czeskie piwo, a dał mi paczkę papierosów.
Serby, tak? A, rozumiem.
No.
Aha. Czy ty masz jakieś sposoby na takie organizowanie sobie alkoholu? Z tego złomu mówiłeś sam, niezbyt dużo pieniędzy jest, 20 euro na tydzień mówiłeś. To za 20 euro?
Da się widzieć.
A?
Kto myśli tylnymi kulkami, da się widzieć. Da się z tego kupić Guthaben, wszystko na telefon, nie? No.
Co to jest Gutabend?
No, że naladujesz telefon, że możesz dzwonić.
A.
To też nie jest... Ja si zawsze... Ja jak nie potrzebuję, nie laduję.
Flaszka wódki, taka najtańsza, kosztuje chyba 6 euro, 7 euro.
6.
Robert, powiedz mi, czy to, że pijesz alkohol codziennie od tylu lat, czy to ci jakoś przeszkadza w życiu, czy...
Nie. Nie mogę iść od razu i pociąć to drzewko, kurwa, mnie się nie chce dzisiaj.
Aha.
Jutro, tylko jutro chyba ma padać. No jutro się tu pokaże na 1000%, ale jak nie będzie za dużo padać, tak jutro tam ta gałęź nie ma. To nie ma problemu, ja to mogę za chwilę zrobić, a mnie się nie chce dzisiaj.
Czyli ty pijesz alkohol i to, że pijesz alkohol codziennie, ci nie przeszkadza w twoim życiu.
Nie.
Ale jesteś typem samotnika, wolisz pić sam.
Też bych chciał mieć kochankę jakąś, no ale to nie ma, bo piję, nie?
<laughs> To teraz już nie wiem, czego ci życzyć, papierosa, czy piwa, czy kochanki.
A dobrze, <laughs> ja rozumiem. A to jest moja wina, no ale Stena, kto by chciał takiego starego dziada akurat?
Wiesz co, mi się wydaje, że ty masz taki dość fajny charakter i myślę, że nie jedna kobieta...
Ja jestem, bo jestem w urodzeniu lwa, w chińskim horoskopie jestem małpa. Ja si zawsze poradzę, a nie lubię, jak ktoś ze mną będzie dyrygować.
O, to teraz rozumiem. Także kobiety nie mają szans.
No mają szansę, ale nie będziemy mówić. Mogłem, ale Serbowi tłumaczyłem, nie? On, ja ci dam kobietę, ja mówię na co, kurwa. Ja pójdę do roboty, ona się będzie gdzieś bokiem z kimś spuszczać, powiem grzecznie, bo wiedział, że nie ma mówić brzydko.
<laughs> Robert, życzę ci wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że jak będę następnym razem w Wiedniu, to się zobaczymy.
Tu mnie telefon masz, tak zadzwoń.
Dzięki za rozmowę. Trzymaj się.
Na razie.